Witajcie! Jako że niedługo mamy święta, to chciałbym wam wszystkim życzyć najlepszych prezentów, najlepszego żarcia na Wigilię, spełnienia marzeń, dużo pieniędzy, fałszywych rodzinnych uśmiechów, sztuczną atmosferę, nawalonego wujka przebranego za Mikołaja oraz wolnego od szkoły. A to jest w ogóle smutne, bo ja tu już siedzę cztery lata w tej Wielkiej Brytanii i przez te cztery lata ani razu w Polsce nie byłem na Wigilii z moją rodziną. Więc je- jeśli mi współczujecie, to, to zostawcie łapkę w górę. A tak już zupełnie na poważnie, chciałem wam dzisiaj opowiedzieć historyjkę z mojego życia, jakby to było zupełnie coś nowego, <laughs> która przydarzyła mi się jakieś dwa trzy tygodnie temu. A więc zaczynajmy! Sławny youtuber, lat prawie że szesnaście, myśli samobójcze. Jakbym był w Polsce, to byłbym teraz w trzeciej klasie gimnazjum. Idę sobie normalnie na W F, mamy tak w sumie, bo my mamy tak, że na początku mamy trzy lekcje, później piętnaście minut przerwy, dwie lekcje pod rząd i czterdzieści minut przerwy i później dwie lekcje na samym końcu. No to W F akurat tak mi wypadał, że przychodziłem sobie z tej długiej przerwy czterdziestominutowej i miałem od razu W F. Nigdy nie lubiłem chodzić na W F, ponieważ w tych szatniach śmierdziało, później musiałeś się przebierać cały spocony, jeszcze jedną lekcję musiałeś wytrzymać w niesamowitym upale, bo w tych klasach podkręcają te kaloryfery chyba do miliarda pierdyliarda stopni. Oni nie patrzą na to, że ktoś wrócił z W F-u, jest cały spocony, że zaraz umrze, że ledwo oddycha. Podpierdolą te kaloryfery do miliarda, miliarda stopni. Nawet nie wiecie, przez co ja przechodzę. <laughs> Ale może przejdźmy do meritum. To będzie taka w sumie krótsza historyjka. Przebieram się tuż koło mojego kumpla. On zawsze miał takie dziwne pomysły i zresztą zaraz się dowiecie, o co mi chodzi. Ja już jestem przebrany, on prawie przebrany. Chcę przedłużyć, żeby wszyscy z szatni wyszli, żeby nikogo w szatni nie było, tylko my, bo chciał coś oczywiście odwalić. Ja mówię, no dobra, no to poczekam z tobą, przebierz się na spokojnie. I wszyscy wyszli z szatni. Nauczyciel już zamknął szatnię, ale mogliśmy sobie otworzyć, bo tam był taki kurek z drugiej strony, czyli myślał, że wszyscy już wyszli, czyli wiecie, mamy alibi, że niby byliśmy na sali. I on miał akurat spinę z takim jednym kolesiem. Oni się coś tam wyzywali, pobili się nawet raz, miał za to konsekwencje, ale pomyślał, że dopieczy mu już na maksa. Widzi ta, tam rzeczy tego typa, ten typek chodził w Calvinach Kleinach, miał Yeezy. Naprawdę, tutaj w Wielkiej Brytanii co drugi typek chodzi w Yeezy. A Yeezy to są takie buty, które chodzą po dwa trzy tysiące złotych. Dodatkowo ten jeden typek miał jeszcze koszulkę z Gucci i bluzę z Suprema. Ja nie wiem, skąd oni biorą na to pieniądze, ale no to wszystko kosztowało ładnych parę tysięcy złotych. A mój kolega bez żadnych skrupułów podchodzi do tych ubrań, wyciąga fleta, szczana te ubrania, te ubrania już całe mokną, skapuje z nich mocz, ja się tak na niego patrzę, patrzę się na niego i co ty robisz, typie? Czy ty jesteś chory na łeb? I mówię do niego, stary, przestań, bo będziemy mieli konsekwencje, wpadniemy w kłopoty przez ciebie jeszcze. Ja ci mówię, to jest murowany przypał. On tam mnie nie słucha, leje dalej na tego ciuchy, obszczał mu plecak z Supreme, wszystko śmierdzi szczochami, skapuje z tych ubrań na podłogę, cała szatnia wali i ja mówię, dobra, mam dość, jak masz zamiar stawiać klocka, to ja wychodzę. On już się powstrzymał, tego klocka oczywiście nie postawił, wyszliśmy z tej szatni, tak jak już ukradkiem weszliśmy na salę, żeby nikt się nie szczaił i chyba nam się udało, bo nikt nawet nie zwrócił nam uwagi, że weszliśmy na salę po czasie.
Chyba nas nikt nie zauważył, czyli w sumie farcik. Ćwiczymy sobie na tym W F-ie, mija to pięćdziesiąt minut, wracamy w końcu do tej szatni. I tak się niefortunnie złożyło, że pierwszy do tej szatni właśnie wszedł ten koleś, na którego rzeczy nasikał koleś. Znaczy, to brzmi bez sensu. Ten koleś z obsikanymi rzeczami. Otwiera te drzwi, tak patrzy na swoje rzeczy, że z nich mocz skapuje i mówi: Kurwa! Kto to zrobił? Nauczyciel wchodzi do szatni, bo słyszał, że koleś przeklina. Wystarczyło mu pięć sekund, żeby ogarnął, co się dzieje w tej szatni. Patrzy, że tam rzeczy są obszczane, że skapuje z nich mocz i powiedział takie coś. Wszyscy z szatni ustawiać się pod ścianę i zaraz robimy rozeznanie. No to wszyscy wyszli z tej szatni, nawet się jeszcze nie przebrali, później byliśmy spóźnieni na następne lekcje i dostaliśmy uwagi, ale to swoją drogą. I tak stoimy pod tą ścianą i ten. I sobie mówimy w myślach, to nie ja, będzie spokojnie, nie, wygląd- nie wygląda jakbyś kłamał, bo jesteś czysty, nic nie zrobiłeś. Bo ja zawsze mam tak, że nawet jak nic nie zrobiłem, to jak ktoś mnie pyta o jakieś rzeczy, to się śmieję jak głupi. Tym bardziej, że to widziałem i to, no, no śmiałem się, ale nie mogłem tego pokazać. Śmiałem się mniej więcej tak. <laughs> Mamy przejebane. Oczywiście nikt się nie przyznał, nikt tego nie widział, więc nie miał kto zakapować tego gościa. Po czterdziestu minutach tak wyszliśmy, już kolejny przedmiot praktycznie cały nam uciekł. Dostaliśmy oczywiście uwagi, bo no bo to nie nasza wina, ale musieliśmy dostać te uwagi. Przebieraliśmy się w masakrycznym smrodzie i teraz jak sobie to przypominam, to chyba był ten koleś, o którym opowiadałem w moich dawnych historyjkach. Tak, ten koleś, którego pobiłem. Czyli w sumie jest profit. Obszczaliśmy mu ciuchy za dziesięć tysięcy złotych. W ogóle kto nosi takie ciuchy do szkoły? To po pierwsze. A po drugie koleś przez następny tydzień nie chodził do szkoły, no bo mu ciuchy waliły moczem, nie? Musiał chyba tam iść do pralni chemicznej, z tego co opowiadał, zapłacił też za tą pralnię chemiczną, wyprali mu te ciuszki i niby pachniały, niby wszystko było okej, ale niesmak pozostał. I teraz za każdym razem jak patrzę na tego typa, to mam w świadomości, że te ciuchy przesiąkały moczem. Naprawdę nie wiecie, jak bardzo umieram w środku, za każdym razem jak go widzę. I to mało na tyle, mój dosja, czyli Łukasz. Możecie wpaść na mojego Snapchata, na moją grupkę na Facebooku, bo tam pokazuję ryjka, nie? Od w sumie miesiąca. To by było na tyle, trzymajcie się i cześć!